Grzegorz Braun przestał brzydko pachnieć Amerykanom. Ambasador amerykański w Polsce Tom Rose oświadczył, że gdyby doszło do zmiany rządu i w nowej koalicji byłaby partia Grzegorza Brauna, byłoby to, cytuję, trudne do zaakceptowania dla strony amerykańskiej. Oczywiście z naszego punktu widzenia wiadomo, że Amerykanie nie będą układać nam koalicji, mogą wyrazić swoją wolę, z kim chcą współpracować, z kim nie chcą i to też jest ich prawo, ich wola. Natomiast układać sobie sojuszników i, i formę współpracy. Natomiast dlaczego nagle pojawiła się taka informacja, skoro od dosyć dawna słyszeliśmy, że Grzegorz Braun z uwagi na swój antymityzm byłby nieakceptowalny dla Amerykanów? Zmiana stanowiska wzięła się nie z tego powodu, że nagle Amerykanie przypomnieli sobie, czym jest prawdziwa demokracja, że to suwerenne państwo decyduje o tym, kto jest częścią koalicji, a kto nie jest częścią koalicji. Tutaj chodzi o to, że Amerykanie są po prostu na musiku. Tak jak mówiłem wcześniej, Amerykanie nie mogą wycofać się z Polski, nie mogą pozwolić Polsce popaść w strefę wpływów niemieckich. Będą robić wszystko, żeby ta Polska była nadal proamerykańska i żeby była przy Ameryce jako jej, powiedzmy, taki najwierniejszy, najsilniejszy sojusznik. Widać to było już wcześniej, kiedy były wybory na prezydenta i na C PAC w Rzeszowie. Wysoko postawiona urzędniczka amerykańska powiedziała to wprost, czego Amerykanie zwykle nie robią, nie wtrącają się tak nigdy. Powiedziała, jeżeli Polacy wybierzecie tego dobrego prezydenta Karola Nawrockiego, my wam udostępnimy technologię, my wam udostępnimy broń. Było to wprost powiedziane. Podejrzewałem, że pojawią się jakieś formy nacisku na społeczeństwo polskie w postaci groźby wycofania wojsk i tak dalej. I coś takiego Tom Rose przecież napisał. Niemniej jednak szybko ten wpis zniknął. Wydaje mi się, że Amerykanie po prostu będą teraz kombinować, bo to się gra już ewidentnie rozpoczęła, o czym zaraz powiem. Amerykanie rozpoczęli działania mające na celu jak najszybsze pozbawienie tego rządu władzy. W związku z powyższym, tak jak mówiłem, trzeba wziąć popcorn i cieszyć się widowiskiem. W jaki sposób będzie się to działo? No podejrzewam, że na wielu frontach. Najsłabszym takim miękkim podbrzuszem tego rządu w tym momencie jest Czarzasty i podejrzewam, że niejedno jeszcze do opinii publicznej wypłynie. Chociaż z drugiej strony podejrzewam, że gdyby nawet wyszło, że czołowi przedstawiciele rządu polskiego podpisali umowę na przykład z naszymi zachodnimi sąsiadami o tym, że wyrzekną się państwowości polskiej, że przyłączą się powiedzmy do jakiejś szerszej organizacji i oddamy suwerenność, no to ponieważ to będzie na złość pisowcom, to i tak się ta trzydziestoprocentowa grupa fanatyków po prostu te, z tego ucieszy. Niemniej jednak chodzi o to, żeby przekonać tych, którzy są niezdecydowani, niechętni do głosowania i tak dalej, i wówczas wszystko, wszystko będzie Dobrze, w związku z tym Amerykanie zobaczyli, że przy słabości polskiej prawicy, no i jednak korona Grzegorza Brauna jest tutaj niezbędna i nagle zaczęło im smakować. Nagle zaczęło im smakować. Niech Grzegorz Braun będzie w tej koalicji, niech mówi to, co mówi. Wiadomo, że powiedzmy innemu sojusznikowi amerykańskiemu się to bardzo nie podoba, no niemniej jednak Amerykanie jednak potrafią ważyć swoje priorytety. Dlaczego Polska jest niezbędna dla Amerykanów? Tak jak mówiłem, Amerykanie, jeżeli wycofają się z Polski, wycofają się z całej, wycofują się z całej Europy. Polska to wrota do Europy, zarówno dla Amerykanów, jak i dla Chin. Jeżeli Amerykanie oddadzą Polskę, mają straconą Europę, a tym samym przegrywają globalną potyczkę, powiedzmy, z Chinami, a na to sobie pozwolić nie mogą. Dlaczego nie stawiają już na naszych zachodnich sąsiadów? Ano dlatego, że ci zachodni sąsiedzi już nieraz udowodnili, że nie są godni zaufania. Amerykanie w jakiś tam sposób sobie z tego sprawę zdawali, wszak armia okupacyjna nadal na ich terenie w Ramstein przebywa. Niemniej jednak Polska sprawdziła się niejednokrotnie jako dobry, sprawdzony sojusznik. Nasi żołnierze mają bardzo dobrą reputację, zwłaszcza nasi lotnicy uchodzą za bardzo agresywnych, bardzo zwinnych i ćwiczenia bojowe z naszymi polskimi lotnikami są niezwykle trudne i niezwykle wymagające. W związku z tym, ponieważ Polska także jest najsilniejszym państwem w potencjalnym Trójmorzu, pod względem militarnym, gospodarczym, rozwojowym, ma dostęp do morza, ludnościowo przewyższa inne kraje. W związku z tym logicznym wyborem jest to, aby inwestować w Polskę. I póki rządzi Donald Trump, mamy właśnie wspólne interesy z Amerykanami, które polegają na tym, aby Polska była wzmocniona i stanowiła przeciwwagę do sił europejskich, tych, którzy generalnie ciągną naszą cywilizację na dno, a dowodem czego chociażby mają być te pielgrzymki, które odbywają z taką dużą częstotliwością do Chin w celu nawiązywania współpracy, jeżeli chodzi o rozwój sztucznej inteligencji. Jak rozumiem, chodzi tutaj o kontrolę internetu. Także bardzo fajnie to wygląda. Ciekawy jestem, co nagle zacznie wypływać na Czarzastego. Myślę, że również może coś wypływać na innych przedstawicieli rządowych. No niemniej jednak, tak jak wspomniałem, Czarzasty jest miękkim podbrzuszem i tutaj zaczyna się gra. To wszystko wygląda, cała ta akcja z Rada Bezpieczeństwa Narodowego, zaatakowanie Czarzastego w taki sposób. Wydaje mi się, że to wszystko było dosyć mocno skoordynowane ze stroną amerykańską i myślę, że na tym nie jest koniec, bo w tym momencie, jeśli by PiS sam działał na to, aby ten rząd obalić, no to podejrzewam, że zajęty sam sobą odpuściłby Czarzastemu, a dla mnie to jest w ogóle absolutnie nie do pomyślenia, żeby tak podejrzany typ piastował jakiekolwiek odpowiedzialne stanowisko w naszym państwie. W związku z powyższym myślę, że wchodzimy teraz w etap, że tak powiem, różnych ciekawych informacji, w czas ujawniania różny, różnych ciekawych informacji, które prawdopodobnie będą kompromitować między innymi Czarzastego, no bo w tym momencie on jest takim najsłabszym celem. Cieszmy się widowiskiem i pozdrawiam serdecznie.